To dzieło, które chce być zniszczone przez niektórych ludzi w Polsce, jest dziełem Bożym. My uważamy, że to, co się dzieje, kilkanaście milionów Polaków na całym świecie i w Polsce kocha i telewizję TRWAM, i Radio Maryja, bo tam jest prawda, tam jest jedna prawda. I przyszliśmy tutaj rzeczywiście w ilości dużej, bo nas serca i umysły prowadzą, żeby powiedzieć, kochamy ojczyznę, ale taką ojczyznę, która jest w jednym zdaniu. Polonia semper fidelis. Polska zawsze wierna Bogu, krzyżowi, Kościołowi i takiej Polski my pragniemy. 1000 lat od 966 roku to już jest wystarczająca ilość wieków, żeby traktować Polskę jako semper fidelis, zawsze wierną. I dlatego tu jesteśmy, przed konsulatem, który ma obok pana Karskiego, wspaniałego kuriera, który tyle informacji przekazywał Amerykanom odnośnie okrutnej II wojny światowej. My przekazujemy od 36 lat to, co jest zasadniczym nauczaniem Kościoła katolickiego, magisterium Kościoła katolickiego. A Jan Paweł II przecież powiedział przepiękne słowa. Ja Panu Bogu dziękuję codziennie, że jest w Polsce takie radio, że się nazywa Radio Maryja. To apostoł naszych czasów, Jan Paweł II. I my przyjęliśmy jego przewodnictwo duchowe. On jest naszym patronem. Dlatego tu jesteśmy.
Popieram telewizję TRWAM i chciałabym, żeby otrzymała tą licencję. Moja mama jak była chora, to zawsze tą telewizję oglądała i to jest dla osób biednych, dla osób chorych. Kraj katolicki, powinniśmy mieć tą telewizję.
Żądamy zaprzestania dyskryminacji katolików. W Polsce jest około 90% katolików.
Jest reprezentowany klub przez pana Waldemara Gawkowskiego. Nie widzę w tej chwili, gdzie jest. Tak, pan Gawkowski. Środowiska związane z Radiem Maryja i telewizją TRWAM z centralnego New Jersey reprezentowane są przez pana Adama Stępnia. Warto zaznaczyć, że przyjechała do nas grupa aż z Bostonu. Jest z nami pan Jan Milun, którego przedstawia. Żądamy prawdy. Przyznać pasmo nadawania dla telewizji TRWAM.
Nasze spotkanie niech otworzy nowy rozdział w życiu naszej Polonii.
Jest to wyraz nie tylko już jakiegoś prymitywnego antykatolicyzmu, ale jest to po prostu dyskryminacja przeciwko jedynej stacji o ogólnopolskim, jedynej stacji katolickiej o ogólnopolskim zasięgu. Domagamy się odwrócenia decyzji.
Domagamy się odwrócenia decyzji.
Domagamy się odwrócenia decyzji.
Domagamy się odwrócenia decyzji.
Wolność słowa, wolność internetu. Nie dla akta.
Nie dla akta. Nie dla akta. Nie dla akta.
Musimy zrozumieć, na czym polega ta decyzja, o której się dowiedzieliśmy. Jest to decyzja wymierzona przeciwko katolikom.
Nigdy, nigdy, nigdy się nie poddać krzyża wiary nie wolno nam oddać.
For me, it's not really the religion, it's supporting the freedom of speech. Again, I'm very secular, but again, there should be various opinions, so anything that supports freedom of speech, I'm here, you know?
Jesteśmy ludźmi wolnymi i chcemy zostać, i chcemy przywołać, ażeby naród polski mógł się wypowiedzieć swobodnie, bo oni nie mogą się wypowiedzieć. My musimy tutaj robić.
Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie.
Za całą działalność ojca Rydzyka i Radia Maryja, jak i telewizji TRWAM. Nasze uznanie dla tego, co środek ten, czyli medium, robi to od lat i tak skutecznie. A życzymy sobie, żeby jeszcze skuteczniej, w związku z tym ten nasz apel musi się wiązać z poparciem dla niezależnych mediów, z nimi na czele, mając na myśli tutaj telewizję TRWAM i Radio Maryja.
Panie premierze, polscy parlamentarzyści, domagamy się od was otwarcia na prawdę. Domagamy się telewizji TRWAM. I tak nam dopomóż Bóg.
Jest to decyzja, która praktycznie eliminuje tą telewizję z zasięgu ogólnopolskiego. Jest to decyzja antykatolicka i antynarodowa. Brak wolnych mediów to brak demokracji. Brak wolnych mediów to brak wolności. Nie może być wolnych wyborów bez wolnych mediów.
Precz z Tuskiem! Precz z Tuskiem! Precz z Tuskiem!
Precz z Tuskiem!
Solidarność, po prostu naszą solidarność, naszą jakąś taką jedność z ojcem dyrektorem Tadeuszem Rydzykiem, z Radio Maryja, z telewizją TRWAM, że po prostu wzbrania im się mówienia prawdy, wzbrania im się istnienia na antenie telewizyjnej w takiej formie, w jakiej powinni być.
Pamiętamy. Pamiętamy.
My, którzy członkowie naszej organizacji Semper Fidelis, przeżyliśmy wywózki na wschód w latach 40. Wojska bolszewickie nas mordowały, wywoziły daleko, zamordowały w Katyniu polskich oficerów, mordowały nas całe rodziny, ginęły dzieci. I dzisiaj ponownie musimy walczyć o prawdę.
Tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem.
Bóg, honor, ojczyzna. Ja osobiście uważam, że żyjemy w czasach prostowania ludziom kolan, walki z krzyżem.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jesteśmy tutaj w związku z, żeby zaprotestować z dyskryminacją polskiego, władz polskich na czele z panem Dworakiem, który prześladuje polskość i religijność w Polsce i żądamy od niego ustąpienia z tego stanowiska i niech odda to stanowisko Polakowi, które będzie patrzył tak, jak Polak powinien patrzeć na Polskę i na naród polski. Dziękuję bardzo.
My wysłamy to do English American politicians. Okay? That's the important thing. They don't read Polish. They need to know what we think.
Domagamy się prawa nadawania telewizji TRWAM.
Witam serdecznie z ziemi amerykańskich kochanych Polaków. Rozdzieliło nas życie, jesteśmy tu w Ameryce, ale bronimy polskości, czujemy się w pełni Polakami, żądamy słowa wolnego. Radio Maryja słuchamy od początku. Ten przekaz nam odpowiada, bo jest prawdą. W ogóle czujemy tę walkę jako walkę z wiarą.
Te protesty odbywają się również i w Chicago, i w Los Angeles, i w Waszyngtonie, i w Kanadzie, w Toronto.
Ojczyznę wolną,
Wygląda po prostu na to, że jest to próba zamknięcia ust niewygodnym krytykom, po prostu uciszenia wolnego słowa, walka z prawdą.
Żądam Radia Maryja i telewizji TRWAM dla Polaków w Polsce i tutaj.